Dzień dobry. Witam tu ja, Grzegorz, właśnie z Bogatyni, mieszkaniec z Bogatyni. Jestem tutaj właśnie na festynie. Przyszedłem na festyn. Dzisiaj będą najważniejsze gwiazdy. Zenek Martyniuk, Disco Polo, Akcent, słynny piosenkarz, jeżeli chodzi o Zenka. Ich troje, będzie Michał Wiśniewski. Również jestem tutaj właśnie, tu za mną z tyłu już impreza się zaczęła. No i właśnie jestem tutaj na imprezie, tutaj w Bogatyni, super. No i przyszedłem tutaj również, no i bawić się, no i tak dalej, nie? Po prostu, no jeżeli chodzi o to, tutaj za mną są, tutaj tam dużo razy wejdę tam i zobaczę, jak tam wygląda w środku, po prostu, no. I tak tam śpiewają, tam widzę różne zespoły i tak dalej. Także, no szkoda by byłoby to jakoś, no za przeproszeniem, no tak szczerze powiedzieć. No i chcę po prostu, no chcę się bawić po prostu, żeby nie siedzieć w domu, żeby nie nudzić się, żeby tą nudę po prostu zagasić. I dobrze, że coś takiego jest tutaj na Bogatyni po prostu, gdzie można po prostu być wśród ludzi, w towarzystwie i tak dalej, przede wszystkim. No w ogóle tak szczerze, jestem osobą samotną, bo moja siostra mieszka w Pruszkowie, a koło Warszawy, ja tu już nikogo nie mam z rodziny, ale nie mam rodziców i tak dalej. I tak, no i to, no i jestem po prostu tutaj, żeby miło spędzić ten czas tutaj właśnie tam, gdzie pójdę i tego, i tak właśnie stanie tam i tak widać za mną, tam chwila się, ja podejdę może bliżej jeszcze tak tego. O właśnie, no i tu, no i właśnie, no i tak to wygląda. No i zaraz tam wejdę do środka i będę tego, no i to byłoby na tyle. Także, no i chcę korzystać z przyjemności tutaj na Bogatyni, no i w ogóle, no i bawić się, i no i nie nudzić się, ale raczej się bawić po prostu. No, jak to się mówi, wśród, no, żeby być wśród towarzystwa ludzi i tak dalej. No i to byłoby na tyle. Pozdrawiam z samego serca tutaj również, no, tutaj mieszkańców Bogatyni, całą Bogatynię po prostu i pozdrawiam całą moją kochaną polską ojczyznę. No przede wszystkim pozdrawiam również moją kochaną siostrę Prusków, przede wszystkim, no i ogólnie, no wszystkich w ogóle pozdrawiam w Europie i na całym świecie i też dziękując za ten tydzień i, no i prosząc o dobry, na spokojniejszy tydzień i pozdrawiam też na nowy tydzień.
Mieszkaniec Bogatyni, a teraz idę się bawić właśnie i chcę chodzić, bo za będzie śpiewał na pewno Zenek Martyniuk, później będzie śpiewał ich troje, Michał Wiśniewski, tam inne zespoły będą i zaraz tam wejdę do środka, no i właśnie i to byłoby na tyle. I pozdrawiam wszystkich Bogatina, pozdrawiam całą ukochaną Bogatynię i wszystkich mieszkańców Bogatyni, który ja mieszkaniec tego. No i to byłoby na tyle. No.